Hej, misiaki, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym będziemy przeglądać konta osób dosyć popularnych, którzy nagrywali kiedyś moviestarplanet. Zauważyłam, że w ostatnim czasie dużo w ogóle filmów podbija teraz polski YouTube, właśnie tego typu. Jakiś czas temu nagrywałam też filmik, gdzie przeglądałam konto Shio z Teamu X, no i bardzo pozytywny odbiór pod nim był, także bardzo Wam dziękuję i stwierdziłam, że nagram taki sam, tylko na koncie Adrianny Skon. No dosyć parę lat temu była dosyć właśnie popularna na moviestarplanet, także tutaj mamy jej kanał i z tego co zauważyłam, ona ostatni film nagrywa 3 lata temu. Mega konkurs MSP 100 nagród. No 3 lata temu, no ponad 3 lata temu, prawie już teraz jest czwarty. Jak widzimy, ona tutaj cały czas na tym samym koncie jest. Adrianna 11125. Ma 54 level. W ogóle ja pamiętam, jak wtedy były te czasy. Nie no, naprawdę, to było naprawdę, czuję jakby to było niedawno jeszcze. To chyba 15-16 rok. Dużo właśnie dziewczyn szalało za nią i w ogóle wszyscy mieli te hasztagi AS. Konto w ogóle od 2012, także wow. To może pierwsze zerknijmy sobie, jak tam wygląda jej pokój. Ma aż 166 tysięcy ponad polubień, wow. Pokój dzienny, ogród, w ogrodzie ta jeszcze w ogóle ma chyba tego misiaka, który był, wydaje mi się, w 19 chyba roku w evencie. No także to jest dosyć ciekawie. Nie wiem, jak ktoś się orientuje, to możecie napisać, w którym roku on był w tym evencie. No i tutaj mamy same zwierzaczki. I szczerze, nie mają one jakiegoś zbyt wysokiego levela. Myślałam, że będą mieć, nie wiem, setny około. Pokój jak pokój, nie? Dom jak dom. AS, oficjalne konto, nagrywam moviestarplanet. Dobra, fajnie wiedzieć. Zastanawia mnie księga gości. Jakim cudem tylko 4 wpisy, skoro konto ma od 12 roku. Bardzo dziwna sytuacja, nie wiem. Ale to mnie bardzo zastanawia. Nie wiem, jak ktoś może wie, o co chodzi z tą księgą gości, to możecie napisać. Dziwne właśnie. No, aktywności w ogóle nic nie ma, no bo może w ogóle nie wchodzić. Mamy tutaj 3 zdjęcia. Szczerze, nie mają one aż tak dużo polubień. No ja obstawiam, że to jest jakiś 17-18 rok. No i tutaj mamy filmy. No filmów na pewno nie będziemy oglądać wszystkich, no bo to by nie miało sensu. Wy sobie możecie sami te filmy <laughs> pooglądać, o ile jeszcze w ogóle nie oglądaliście. Ja bym może wzięła film, przejrzała na szybciutko jakiś, który ma najwięcej wyświetleń. Cześć, skoro oglądasz, to pewnie jesteś zainteresowana rozdaniem.
Otóż nie.
Mam do rozdania około 200 fryzur, no okej. Będę wysyłać tym, którzy będą najbardziej aktywni na moim profilu. No szczerze nie wiem, czy ktokolwiek by był takim czymś zainteresowany, no bo wiecie, można również sobie, no, nazbierać chociażby na tych buniesach, zwierzakach i samemu sobie kupić, no ale dobra, <laughs> no zawsze coś, nie? No to jest taki szybki, wiecie, filmik informacyjny. Może oglądnijmy sobie ten, który, wiecie, bardziej tutaj ma scenariusz ogarnięty, montaż, postacie, ubrania, aktorzy i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Chciałam właśnie tutaj ocenić jej twórczość głównie, jak ona tutaj te filmy projektowała. Mam pomysł na uratowanie ducha. Widzę jakaś tam literówka, ale to nie jest ważne. Pójdziemy do krainy umarłych i po prostu zacznę z nim negocjować. Jest problem, nie możemy przenieść się do krainy umarłych, jeśli nie jesteś prawdziwym aniołem, jesteś dopiero częściowo. Zobaczysz, postaram się cię szybko <laughs> zmienić.
Okej, żeby przenieść się do krainy umarłych, musisz pomyśleć o... O Jezu, trochę za szybko te napisy, jak mam być szczera. Ale nie jest źle, nie jest źle. Nie wyglądasz na władcę ciemności. Widzę, że mój plan się udał. Porawnie twojego ducha sama przybyłaś go ratować. Uwolnij go, chyba porwanie. Przejdziesz na moją stronę i będziesz mi służyć na wieki. Nie wrócisz do domu. Okej, dobra, nie wnikam. Serio? Ej, teraz to mnie trochę zmięło. Myślałam, że to jest ostatni odcinek, wiecie, tak totalnie ostatni. A tu się jakoś po prostu urwało i ciąg dalszy nastąpi prawdopodobnie, aczkolwiek no nie nagrywa już nic chyba od 3 lat, także dziwnie, nie? Wszyscy czekają, a tu nie ma dalej tego, no ajajaj. Wydaje mi się, że już nie ma weny nagrywać, ale ogólnie tak powiem, podsumowując, tutaj już się coś w tych filmach dzieje. Jest fajna fabuła, jest dialog, w końcu <laughs> normalny. Nie tak jak wiecie, w filmach Shio, że tam po prostu były jakieś słowa, których ja w ogóle nie umiałam zrozumieć, naprawdę. Jakie były tam kosmiczne słowa, że to jest hit. Trochę tutaj w niektórych momentach za szybko leciały dymki, aczkolwiek no nie zawsze. W większości dało się to przeczytać, no i w niektórych też dialogach po prostu były jakieś tam błędy, literówki, ale to też nie jest ważne. Ogólnie podsumowując, to filmy ma naprawdę ciekawe. Tylko 167 polubień. Jakiś konkurs, no to wiadomo, że już więcej. Tutaj w ogóle jej artbook ma 17 tysięcy aż polubień, wow. Ale w ogóle śmiesznie, no tak naprawdę tło doda, mowę starkę, dymek i 18 tysięcy prawie polubień. Proszę nie siedzieć w moim pokoju, bo nie mogę wyjść i nakarmić zwierzaków. <laughs> Zachorują i będzie trzeba płacić za lekarstwo. <laughs> Nie będziemy wnikać, moi drodzy. Zerknijmy sobie może na jej ubrania. Jestem bardzo ciekawa, czy ma może jakieś, wiecie, typowe takie cenne unikaty, które były właśnie za jej czas. Tutaj widzę, jakiś piksel się pojawił. Wow, a piksel jest chyba od zeszłego roku albo 2 lat wcześniej, także ciekawie. Te są z 18 na pewno, halloweenowe z 18 z eventu. Nie wiem, dajcie znać, mi się wydaje, obstawiam, że to są te egipskie z pakietu egipskiego, nie wiem. To są halloweenowe. Nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że te włosy były chyba 2 razy w pakiecie. Na początku chyba jakoś w 14, a później znów się pojawiły chyba w 18. Nie jestem w stanie wam tutaj teraz tego określić. No ale ogółem tych starszych, starszych włosów cennych to nie ma. Z tego co zauważyłam, to jak na razie ma właśnie te halloweenowe, no i o ile się nie mylę, to tamte egipskie. Chociaż o tych egipskich to nie jestem przekonana, czy one są właśnie 100% z pakietu, czy ze sklepu. 2 lata temu, w 19. Wiem, nagrywała w 17, ale później jeszcze się logowała pewnie dużo razy, no i po prostu już odcinków z tego nie było. A widzimy, że była jeszcze zalogowana później. W ogóle wyświetleń ma aż 1 328 000 ponad. Chyba nawet jej film tyle nie ma z MSP, który no, nie no, 1 600 000, no to praktycznie prawie, że tyle samo, co jej profil na moviestarplanet, no to jestem pod wrażeniem. I jej pierwszy film w ogóle był z 15 roku. VIPa miała na 1111 dni. Ale ogólnie no nie Oszukujmy się. Pewnie większość z Was tutaj przyszła tylko po to, żeby naprawdę zobaczyć, kiedy ona ostatni raz się logowała, a więc teraz to sprawdzamy. Wchodzimy na Discorda i sprawdzamy jej ostatnie logowanie. Także tutaj w ogóle jest nasz serwerek Discord. Zapraszam, możecie wbijać, macie link w opisie. Przyjacióła tylko 160? Zastanawiam się, może robi jakieś czystki, nie wiemy. No bo jednak dużo miała fanów, no i wiecie, myślałam, że będzie tutaj więcej tych przyjaciół. Okej, i słuchajcie, ostatni raz była zalogowana 1 stycznia 20 roku. W środę, tak, dokładnie wtedy, 1 stycznia. Porównując, kiedy film ostatni raz wrzuciła, kiedy była ostatni raz zalogowana, no to powiem, że nieźle. Film miała w 17, była zalogowana w 20, więc przez 3 lata jeszcze się logowała później po filmie, ale żadnych filmów nie nagrywała. No i tak samo nie wiem, ale wydaje mi się, że jednak tej serii Pod skrzydłami anioła obstawiam, że nagrywała jeszcze jakoś w 17, wtedy co jeszcze wiecie, na YouTube'a wrzucała swoje filmy. Nie wiemy, co było później. No nie, może już po prostu nie ma weny twórczej, nie wiem, nie wnikamy w te tematy akurat. To by było, moi drodzy, na tyle. Tak to wszystko się prezentuje. Dajcie znać, co wy o tym wszystkim sądzicie, jeśli chcecie kolejną osobę, żebym, wiecie, konto tam posprawdzała, ostatnie logowania i tak dalej, i tak dalej, to możecie mi dać znać w komentarzu i właśnie możecie mi napisać nazwę tej popularnej osoby, która nagrywa Moviestarplanet i jej nick na Moviestarplanet. Bardzo dziękuję wszystkim, do zobaczenia, bye!